Pa.
Kurwa! Luki!
Nie wiem, ale dalej nie mam blaszki.
Nie no, ja za dzieciaka miałem w pokoju żółtki.
Pierwsza bo... No
Ja też miałem.
Rzucałem.
Bo ja miałem te elektryczne.
gdzie tu?
Ja też elektryczne, z takimi kropkami i na igłę normalnie rzucałeś.
No. I na dźwięk.
No.
Dobra.
Był jeszcze taki.
Fajne były.
Kurwa mi coś.
30 min TFTF.
Ale blaszki nie ma, no.
<laughs> Ale stary!
Nie ma.
Ktoś mi ukradł blaszkę.
No kurwa.
Dobra, daj, daj, daj Michelina.
Jakbym miał blaszkę, zero
Nie, dobra, dobra.
Dla Michelina daj jednego.
problemu, zero problemu. No nie mam blaszki, ktoś mi ukradł blaszkę.
Gramy o zerowanie Jagera.
No, a teraz już oficjalne.
Oficjalne.
Oficjalne zerowanie Jagera.
Oficjalne zawody, no.
Oficjalne zerowanie Jagera, ale pierwsza wolna.
No ale pół szklanki, tak? Jak pierwsza?
Dobra.
Kurwa, do kieszeni mi ćma wleciało.
Dobra, pierwsza wolna, trzy strzały.
Spoko, nie?
Kurwa, to nie, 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 nie.
Ej, no kurwa!
No wypadła, ale wypadła mi z rąk, kurwa.
To pierwsza wolna, no już nie liczyłeś, no. No ta, ta.
A kurwa!
Wypadła mi z rąk.
Do kieszeni mi ćma wleciało.
Łysy.
Dobra, łysy, słuchaj dupę.
Co?
Słuchaj dupę na chwilę.
No dobra.
Dobra. O zerowanie, nie, o zerowanie szklanki Jagera, ale...
Nie, pół szklanki.
Okej, ale bez niczego, kurwa?
Pół szklanki. No można po picie coś wziąć, ale pół szklany.
Ale... Okej.
Coś zepsułem, ale mam to w piździe, bo nie mam blaszki.
Okej. <laughs> Okay. Się łysy.
Dobra, ja szukam blaszki najpierw.
Dobra.
Dobra.
Pierdolę.
Uwaga.
Ona tu musi być.
No gdzieś kurwa
Oficjalny turniej, kurwa.
No.
jest.
A, kurwa, oczywiście, no.
Dobra, zapisuj od razu, kurwa.
Ile to jest?
Ile to jest żółte?
To jest razy 3 czy razy 2?
Co to jest?
Razy 2 chyba.
Podejdź z tym, kurwa. Ile to
Luki
Ta, podejdź
jest?
zaniósł mięso
tarczą, no.
Ile to jest?
do środka w jednej części od grilla, może tam jest blaszka.
O!
Na żółtym ósemka jest. Ile to jest?
Kurwa, nie zobaczyłem. Nie zobaczyłem.
A.
Nie zobaczyłem.
-1.
-1.
<laughs> Jak -1.
No to -1, no.
Potrzebuję dwa.
Dobra.
Dobra, kurwa!
Kurwa, no już się liczy, no.
Dobra,
Młody, no!
0,
a to...
Ale to
0 punktów.
<laughs>
suchar jeździ tak!
Nie, 0, 0
W piździe was mam,
Kurwa, stoję w
punktów, no.
kurwa.
Ale młody, no
miejscu.
Jeszcze jeden strzał
Dobra, ja mam
pierwsza wolna,
masz, gramy
blaszkę, już jest
nie.
fair play zasady, no.
kurwa gitara, siemano.
0 punktów masz.
Dobra.
To jest na zasadach PMMA.
Musi trafić w tarczę, nowa
<laughs>
Ej,
zasada.
Aki, Aki,
przepuść mnie, przepuść mnie.
A gramy z
Aki, Aki.
Tak, co potrzebujesz ode mnie, bracie?
łokciami czy bez?
Jak z łokciami.
Kurwa, już tylko ciebie potrzebuję, nie?
Bracie.
Bo już mam blaszkę, stary, to mam wyjebane.
Czekaj. Kurwa, jak ty trzymasz?
Kurwa.
Dobra.
Ło, kurwa.
20 było!
Kurwa! No było 20 chyba,
20 było!
Myślałem, że tam trzeba celować.
no. Ile masz? 8...
Kurwa, łysy.
Kurwa, łysy, żeś mnie zaskoczył leciutko.
38 masz, tak? Finish, koniec, halt, halt, koniec.
Gdzie halt? Jeszcze jedna, no gdzie
No halt! No,
No trzy
mam?
30,
były.
Jeszcze
no tak, no
Nie ma
jedna mam.
38 masz.
kurwa, spierdalaj.
Co chcesz?
To ci będę dmuchał, kurwa, w
Dobra.
Mam w ręce.
Nabij krok, dobra, Aki, uważaj.
Dobra. Zabijesz mnie tymi kurwa lotkami.
No. No, a pierwsza wolna.
Trzymam kciuki.
Pierwsza wolna oczywiście, no.
Ale obawiam się, że zmiecie was z planszy, zanim powąchacie dziś grillowanej karkówki.
Dobra, czekaj.
Oj nie.
Kurwa, no rzucaj to no.
Nie.
-1, -1.
No kurwa, czekaj, bo trzeba się skupić, no.
Rzucaj!
No ty
Nie, nie, -1, -1.
20. O kurwa, to nie jest 20 ten razy 3?
Aki.
No.
To nie jest 60?
Ta 100 kurwa.
O kurwa.
No kurwa!
Gdzie są?
No jo, oczywiście, no super przesunął.
Tutaj są.
Jest aki problem.
Co kurwa, no tak było.
Jaki?
Nie, nie, żadna śrubka.
Więcej, no!
Tam korbka.
Kurwa, 39!
Dobra, ale ty oszukałeś mnie młody.
30. Jaka korbka?
Weź pokaż tarczy.
Na prawo, na prawo, na prawo twoje.
Dobra, czyli wygrał.
Pokaż tarczy, no.
Tak?
Tak.
No wygrał, wygrał, lej mnie to kurwa.
Pokaż tarczy.
Kto to?
Ale gdzie jest kolejna żółty?
Proszę bardzo.
<laughs> Dobra, poczekaj, bo teraz jest problem.
No to tutaj, no.
Teraz jest problem kurwa, gdzie jest ten?
No ten, żółtego nie ma, no nie.
Żółtego nie było, no.
Gdzie jest kolejna żółtka? Gdzieś ty ją wyjebał?
No tu!
Tak o, siadło.
Okej.
Ten.
Można niby. A masz dowód przy sobie?
Nie.
No. <laughs> Kurwa nic nie nosisz, tak o?
Ja mam tylko telefon.
Dobra, masz dowodzik przy sobie, nie? Jaki? Masz. No to masz na legalu.
Przy sobie nie mam, w portfelu mam.
Który masz przy sobie.
A portfel u Dracula w pokoju. No nie będę go budził, nie? O kurwa.
<laughs> Kurwa. Dużo chyba, nie? Połówkę szklanki.
Sporo, sporo.
O.